Witam ponownie w zagrajmy w Shin Megami Tensei Devil Survivor. W dzisiejszym odcinku spróbujemy to no, zabić wszystko i przeżyć. Czy to jest możliwe? Znając tą grę, nie za pierwszym podejściem. Ty zaatakuj, ty użyj Agi. Przepraszam, Agi. Okej, Atsuro zginął. Jeden z głowy? Zostało dwóch. Pixie, czarmuj. Bo tyle ci tylko zostało. Tym, tym, tym. Znając życie, Moshuyu się wyleczy. Bo Moshuyu to jest wredne coś. Nie, Moshuyu zamroził moją cholerną Pixie. Ech. I się A nie, nie ma many. Tym lepiej, tym lepiej. Ech, te. Jeszcze mi kobolda brakowało. No to już zginimy jak mężczyzna. No, jak mężczyzna, jak darkey. No way! Get on with it! Yuzu kontra wszyscy. Oczywiście, że Yuzu wygra. Przecież Yuzu ma Pixie do pomocy. Patrzcie na siłę jej mięśni! Yeah! Yuzu jest jak Baus. No dobra. Come at me, bro. Come at me. Wiem, że chcesz. O tak. A tak. Nie, Wendigo wcale mnie nie uderzył za 51 ze zwykłego ataku nocowy. Fatal kernel error. Bla, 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 bla. Load game. <sighs> Równie dobrze mógłbym iść na Shibuya, rozegrać parę walk, ale czy mi się chce? Zobaczmy. Jakbym wziął Kabuso, to bym mógł spamić sobie.
No załóżmy, że będę miał Kabuso tutaj. I Yuzu będzie moją szmatą od leczenia ciągle i wciąż. Dobra, wszystko już to czytaliśmy, bla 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 bla. No come on, dajcie mi to skipnąć. Roller coaster. Tak, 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 tak. This is bad, crap, shimatta i tak dalej, i tak dalej. Taka ciekawostka przy okazji, wyszedł Devil Survivor Overclocked. To jest na 3DS-a i to ma dubbing. Angielski dubbing. Angielski dubbing, jak każdy wie, we wszystkim bardzo, bardzo, bardzo posysa. Właściwie to wszędzie, tylko nie w angielskich produkcjach. Bo w angielskich produkcjach za to posysa polski dubbing. No dobra. Atsuro się zajmie nimi, a Yuzu będzie tutaj skill crack. Żeby nie zapomnieć, Ice Dance, bo to jest najważniejszy skill na tej misji. Pamiętajcie, najważniejszy skill. Zan. No dobra, Zan. Amrita. Ach, nie będzie Amrita. Jakoś tak poza nagraniem pewnie pójdę pogrindować i połapać skilla. Ty masz ile ruchu? 4. Raz, dwa, trzy, cztery. No dobra. Zaryzykujemy. Czy mogę użyć jakiejś zdolności kogokolwiek? Nie. Mogę zbindować Wendigo. Na. Po co tracić sobie życie? Okej, zaczynamy od rozwalenia Moshuyu. Nie, nie, nie. Ach. Oczywiście wszystko pójdzie nie tak jak trzeba i teraz zginie mi cała masa demonów. Ale Moshuyu musi zginąć. O mój Boże, ogr mi zginął. Ej, poziom. Jeszcze jeden punkt w magię. Bo teraz potrzebuję niezłego nuka. Nara Yuzu.
Ty masz Amritę tylko. Nie podoba mi się to. Ale zróbmy tutaj front taki defensywny. Zaatakuj Atsuro, zaatakuj Atsuro. Yes! Już nie jest z czego się cieszyć. Atsura, atakuj tego, ty użyj Zan, a ty... Ty zaatakuj też Moshuyu. Okej. Dlaczego on tak boli? To jest niemożliwe. Vairagard. Nie, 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 nie. O. I to jest bardzo dobre. Przynajmniej teraz mogę nukować go jak chcę. Zejdź mi z drogi. Zan. No tak. Mój plan wcale nie został zniwelowany przez głupie demony, które mnie teraz zabiją? Nie? Pocieszenie w tym, że ruszam się przed Wendigo. Gorzej, że Wendigo ma Ice Dance. Wiecie co? Return. Yuzu, przykro mi bardzo, ale będę potrzebował twoich demonów. I tak mogę jednego naturę przywołać tylko. Nie ma to jak wymienianie się demonami, to jest jak wymiana Pokemonów. Wiecie co? Feeling Brave tonight. A dlatego, że Feeling Brave tonight, to spróbuję osłabić sobie Wendigo. Patrzcie na to osłabianie, to działa. Właściwie to nie działa tak dobrze, jakbym chciał, żeby to działało. End. Devil Speed. <laughs> Nie. To jest nie fair. Kobold mi padnie, prawda? A nie, nie, nie padł mi jeszcze. Zamiast ogra przywołaj mi Pixie.
Zio i miejmy nadzieję na paraliż. Paraliż nie. Ej, przecież jest moja tura. Czy ja zapomniałem, że nie mogę używać takich cosiów? No dobra, zaatakuj moszuchu. Moszuju? Jeju, te nazwy są dziwne. Dawaj, bufu. O, teraz zamroziło łaskawie, jak to nie będzie miało efektu. No, oczywiście, że Dia. Kiedy moje Moszuju się nauczy Dii? Au. Ej, jego ekstra tura. Okej, jak w wielkim klocku jestem? Bardzo wielkim. Okej, Atsuro. Miło było cię poznać. Nie. Jeszcze więcej bullshitu, tak? Tak! Dia. Nie, nawet nie zdąży. Ekstratury nie dostanę? O, teraz Wendigo będzie sobie uciekał. Jednak co mi to da? Co mi to da? To mi da kompletnie nic. Bo teraz zostanę zmiażdżony przez ogry. Nie dostałem nawet ekstratury. I w ten sposób zginąłem. Nie, to jest bez sensu, będę musiał grindzić. Nie, nie.
Teraz chyba mi wierzycie, że mówiłem, kiedy mówiłem, że ta gra jest trudna. Ta gra jest trudna. I to wcale nie chodzi o to, że moja taktyka jest zła, bo moja taktyka jest gorsza niż zła, jest bardzo zła, ale i tak ta gra jest trudna. Te niektóre momenty są wypełnione takim bullshitem, że to jest bardzo trudne. W ogóle nadużywam słowa bullshit chyba. A jakby tak inne ustawienie. Coś, co nie jest... No nie wiem, no nie wiem, no nie wiem. Będę musiał nad tym pomyśleć, więc to jakby było na tyle w tym odcinku serii Zagrajmy w Shin Megami Tensei Devil Survivor. W następnym odcinku miejmy nadzieję, że pokonam Wendigo. Więc do następnego razu, pogromcy demonów.